Bartek, nie zagrałeś w ostatnim meczu. Jaki był powód absencji i czy będziesz do dyspozycji trenera w następnym meczu?
Powód absencji był taki, że mała kontuzja mi się przydarzyła, ale myślę, że już jest po niej, nie ma co o niej tam rozmyślać, tylko trzeba o tym zapomnieć i jestem do dyspozycji trenera. Już jestem, że tak powiem, w treningu z drużyną i od jutra też na sto procent, więc gotowy, żeby pomóc drużynie.
To był kolejny dłuższy okres czasu między meczami. Jak wyglądało przygotowanie i z jakimi planami, celami jedziecie do Lublina?
No fajnie z jednej strony, że był taki dłuższy okres, że możemy się przygotować, ponieważ D J dopiero co przyjechał, więc to jest dla nas bardzo ważne, żebyśmy mogli wszyscy się zgrać, poznać, bo, bo tego brakuje, jesteśmy nową drużyną. Tak samo mnie trochę zabrakło, więc tak jak mówię, te, ten, ten czas dla nas jest, na naszą korzyść działa ten czas. Więc przygotowa-, przygotowywaliśmy się pod kątem, że tak powiem, obrony i ataku oczywiście właśnie, żeby każdy lepiej poznał zagrywki, każdy ze sobą grał coraz lepiej i się rozumiał na boisku. To jest nasz główny cel. A jakie mamy cele na mecz z Lublinem? Cel jest jasny i jeden, że jedziemy tam po to, żeby wygrać i przywieźć dwa punkty do Stargardu. Oczywiście tam będzie, jest to ciężki teren, wiemy, że lubią też szybką koszykówkę, więc musimy, że tak powiem, zwolnić, może nie tak szybką jak Śląsk grał, ale trzeba ich, że tak powiem, zwolnić i żebyśmy mogli ustawioną grę grać na jednej połowie boiska.
Super, dziękuję bardzo. Jeszcze w tamtym sezonie trenowaliście razem i graliście. W poniedziałek staniecie naprzeciwko siebie w troszeczkę innych rolach. Jak, jak trener wspomina Jimmy'ego Taylora i, i Tweetiego Cartera?
Jako osoby to bardzo pozytywni byli ludzie, dobrze tutaj trenowali, pracowali. No taki jest sport, czasem tak się zdarza, że później trzeba stanąć naprzeciwko, naprzeciwko siebie. Znamy ich wady, zalety, więc na pewno będziemy dobrze przygotowani. Stanowią o sile zespołu w Lublinie, tak? Tweety jest pierwszą jedynką, Jimmy pierwszą piątką, więc na pewno skupimy się na nich i będziemy dobrze przygotowani na ten mecz.
Zespół znów doprowadził do emocjonującej końcówki. Tym razem wygrać się nie udało. Czy trenujecie jakieś specjalne akcje na, te, na tą część meczu, czy to są bardziej akcje meczowe?
Zawsze przygotowani jesteśmy na różne warianty, tak? Zależy, jak się rozwinie mecz. Mamy swój system, mamy swoje zagrywki na specjalne sytuacje, ale patrząc na mecz ostatni ze Śląskiem, to te Ostatnie akcje anali- po analizie były otwarte rzuty. Mieliśmy naprawdę otwarte rzuty, które można było, można było spokojnie trafić. Nie wpadło, niestety. Mieliśmy naprawdę sporo szans. No byliśmy nieskuteczni po prostu w tej końcówce, a rzuty, tak powiem, były otwarte. To, to co narysowaliśmy, powiedzmy, i chcieliśmy egzekwować, było, było i po prostu nie trafiliśmy tych rzutów.
Super, dziękuję bardzo.
Powiem, już jest po niej, więc ją trzeba, że tak powiem... <laughs> Cut!
Mógłbyś odejść ode mnie? Spokojnie, spokojnie.